Wysoka Rado, otwieram osiemnastą nadzwyczajną sesję Rady Powiatu Leżajskiego. Witam Zarząd Powiatu, szanownych radnych oraz pracowników Starostwa Powiatowego. Szanowni Państwo, informuję, że zgodnie z artykułem piętnastym ustęp jeden a ustawy o samorządzie powiatowym obrady Rady Powiatu są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Szczegółowe informacje na temat przetwarzania Państwa danych osobowych w postaci wizerunku znajdują się przy wejściu na salę. Na podstawie listy obecności stwierdzam odpowiednie kworum radnych do podejmowania prawomocnych uchwał Rady Powiatu Leżajskiego. Informuję, że dzisiejszą sesję zwołałem na wniosek Zarządu Powiatu, który zaproponował następujący porządek obrad osiemnastej nadzwyczajnej sesji. Punkt pierwszy. Przyjęcie porządku obrad. Punkt drugi. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie powiatu na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Punkt pierwszy. Przyjęcie porządku obrad. Czy do odczytanego porządku obrad radni bądź pan starosta chcą wnieść uwagi lub poprawki? Przypominam, że do zmiany porządku obrad sesji zwołanej na wniosek w tym momencie zarządu wymagana jest zgoda wnioskodawcy. Słucham radnych. Jeżeli nie, to stwierdzam, że Rada Powiatu przyjęła zaproponowany porządek obrad osiemnastej nadzwyczajnej sesji. Punkt drugi. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie powiatu na dwa tysiące dziewiętnasty rok. O przedstawienie projektu uchwały proszę pana Zdzisława Sucha, skarbnika powiatu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie powiatu na dwa tysiące dziewiętnasty rok zwiększa dochody budżetu o siedemset osiemnaście tysięcy trzydzieści osiem złotych trzydzieści jeden groszy. Są to w całości dochody bieżące, a więc jest to dotacja celowa w ramach programu finansowanych z udziałem środków europejskich w kwocie czterysta osiemdziesiąt jeden tysięcy trzysta pięćdziesiąt sześć złotych. Dotyczy to scalania gruntów w miejscowości Grodzisko Dolne. Środki z rezerwy części oświatowej subwencji ogólnej w łącznej wysokości dziewięćdziesiąt trzy tysiące dziewięćset siedem złotych. Środki te dotyczą dofinansowania kosztów związanych z wypłatą odpraw dla zwalnianych nauczycieli, to kwota trzy tysiące czterdzieści pięć złotych. Zadań o charakterze o, zadań o jednorodzonym charakterze w zakresie świadczeń na stat dla nauczycieli i stażystów kwota dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt sześć złotych. Wyposażenia pomieszczeń do nauki w nowo wybudowanych budynkach kwota siedemdziesiąt trzy tysiące czterysta sześćdziesiąt sześć złotych.
I w zakresie wyposażenia sprzętu w sprzęt szkolny i pomocy dydaktycznej kwota piętnaście tysięcy złotych. Dotacja celowa z Państwowych Funduszy Celowych w kwocie osiem tysięcy sześćset trzydzieści cztery złotych i zwiększenie dochodów własnych w kwocie sto trzydzieści cztery tysiące sto czterdzieści jeden złotych trzydzieści jeden groszy. Wydatki budżetu <clears throat> zostają zwiększone o milion dwieście trzydzieści pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt trzy złote dwadzieścia groszy. Są to wcześniej wspomniane dochody oraz przesunięcie wydatków między paragrafami, rozdziałami i dziełami na kwotę pięćset siedemnaście tysięcy dwieście czternaście złotych osiemdziesiąt dziewięć groszy. Zwiększenie planu wydatków oraz wprowadzone zmiany wymuszają zmianę zapisów w uchwale budżetowej. Dotyczy to zwiększenia wydatków statutowych jednostek budżetowych na kwotę dwieście czterdzieści trzy tysiące siedemdziesiąt osiem złotych trzydzieści jeden groszy, zmniejszenia planu wydatków na świadczenia na rzecz osób fizycznych o kwotę sześć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt sześć złotych, zwiększenia planu na programy finansowane z udziałem środków pochodzących z pomocy zagranicznej na kwotę czterysta osiemdziesiąt jeden tysięcy trzysta pięćdziesiąt sześć złotych dziewięćdziesiąt cztery grosze, dotyczy gruntu w miejscowości Grudzisko Dolne, zmniejszenia, <clears throat> zwiększenie limitu wydatków na programy i projekty z udziałem środków funduszy strukturalnych też o tą samą kwotę. Zwiększenie planu dochodów własnych jednostek i oświatowych i wydatków finansowanych na kwotę dwadzieścia dwa tysiące osiemset sześćdziesiąt cztery złote. Zmiana planu wydatków <clears throat> inwestycyjnych, tutaj nie było ani zwiększenia, zmniejszenia, jedynie przesunięcia między poszczególnymi inwestycjami. Dotyczyło to zmniejszenia planu finansowego inwestycji pod nazwą pokrycie boiska asfaltowego do piłki ręcznej na nawierzchnię tonowa o sześćdziesiąt siedem tysięcy dwieście złotych, stan po zmianie zero. Zmniejszenie planu finansowego zadania inwestycyjnego pokrycie asfaltowego do koszówki, pokrycie boiska asfaltowego koszówki nawierzchnią tartanową o trzydzieści dwa tysiące osiemset złotych, stan po zmianie czternaście tysięcy dwieście złotych. Wprowadzenie nowego zadania inwestycyjnego pod nazwą dofinansowanie zakupu sprzętu medycznego kardiometrów trzy sztuki sto tysięcy złotych. Chcę tylko tyle, że w tym nazwie <clears throat> tego zadania uszczegółowienie dotyczące charakteru sprzętu jest zbędne z uwagi na to, że to dofinansowanie dotyczy nie tylko tych zakupów. Zmianie ulega również załącznik numer jeden do uchwały, które są określone dotacje. W związku z ujęciem w tym załączniku dotacji udzielonej S P Z O S na dofinansowanie sprzętu medycznego. Do tego projektu uchwały Zarząd Powiatu wprowadza autopoprawkę polegającą na zwiększeniu dochodów o sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy trzysta siedemdziesiąt siedem złotych. Są to środki rezerwy subwencji ogólnej przeznaczone dla powiatów, podzielone między powiaty, które w dwa tysiące osiemnastym roku otrzymały z budżetu państwa dotacje celowe na realizację bieżących zadań własnych w zakresie prowadzenia domu pomocy społecznej, Proporcjonalnie do wysokości udziału dotacji otrzymanych przez powiaty w łącznej kwocie dotacji na ten cel otrzymanej przez wszystkie powiaty. Jest więc to kwota zwiększająca dochody i oczywiście również wydatki. Dziękuję.
Dziękuję panu skarbnikowi za przedstawienie projektu uchwały. Czy radni mają jakieś uwagi, wnioski do przedstawionego projektu? Otwieram dyskusję. Radny Marek Kogut, proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rada, Szanowni Państwo. Tak organizacyjnie, jeżeli są autopoprawki, to dobrze by było, żebyśmy dostali te autopoprawki, bo tak przeczytana człowiek zawsze może zobaczyć ta, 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 na tą autopoprawkę. Pan skarbnik przeczytał, że jest przesunięcie do szpitala sto tysięcy złotych na sprzęt medyczny. Może by tak bym prosił o rozwinięcie tego punktu. I drugie mam takie pytanie. Widzę, że tu przesunięcia są i, i grudzień to każdy przesuwa, żeby na e, płace jakieś nagrody były, a na paragrafach płacowych starostwa jest zmniejszanie wynagrodzenia. Z tego wnioskuję, że chyba bardzo dużo pieniędzy jest na płacach starostwa, że się zmniejsza. I to też bym chciał, żeby się ustosunkować do tego.
Pan skarbnik, proszę.
Może ja do dwóch rzeczy. Jeżeli chodzi o tą autopoprawkę, jest to pismo ministra finansów, które wpłynęło w dniu dzisiejszym. W związku z powyższym nie było szans nawet na przygotowanie jakiejkolwiek formy pisemnej. Jeżeli natomiast chodzi o zmiany na wynagrodzeniach, jeżeli, w starostwie powiatowym płace są w, w kilku rozdziałach i tu w tym przypadku nastąpiło przesunięcie między tymi rozdziałami, które między innymi wyglądało mniej więcej w ten sposób, <clears throat> że z rozdziału osiemset pięćdziesiąt dwadzieścia została zdjęta kwota z paragrafu czterysta jedenaście i przesunięta na inne rozdziały. I teraz sięgam z tego. Czyli zmniejszaliśmy na, czterysta, na siedemset pięćdziesiąt dwadzieścia trzynaście tysięcy czterysta trzydzieści złotych, ale zwiększyliśmy na czterysta jedenaście, czyli te ZUSy o kwotę czterdzieści siedem tysięcy sto dziewięćdziesiąt pięć złotych. Zwiększyliśmy również paragraf siedemset dziesięć dziewięćdziesiąt pięć, w którym również są wynagrodzenia pracowników starostwa, kwota dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt jeden złotych. Zwiększyliśmy również w rozdziale siedemset zero pięć, gdzie też są płace pracowników starostwa, tam jest osiemset jeden złotych i czterysta, sto czternaście złotych, to jest paragraf czternaście dwanaście. Zwiększyliśmy również na paragrafach zero dziesięć dziewięćdziesiąt pięć, gdzie również są płace starostwa, kwota sześćdziesiąt jeden złotych i na rozdziale sześćset dziewięćdziesiąt pięć kwota czterdzieści jeden złotych, czterdzieści jeden złotych, zgadza się. A w związku z tym kwota przesunięć pomiędzy tymi rozdziałami jest taka sama jak kwota zmie-, czyli kwota zwiększeń i zmniejszeń jest taka sama. Nie ma tutaj wyprowadzenia środków z płacą, co poszło tylko przesunięcia między rozdziałami, w których są płace pracowników, aby można było dokonać wszystkich, wszystkich rozliczeń. To tyle, jeśli można.
Drugie pytanie pana, pan starosta Marek Ślicz, proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, doty, dotyczy szpitala. Zakup dotyczył zakupu kardiomonitorów oraz aparatury U S G. To jest pięćdziesiąt procent na pięćdziesiąt procent, około dwieście tysięcy, sto tysięcy dofinansował powiat.
Panie radny, ja rozumiem, zadał pan dwa pytania. Trzeciego pytania nie ma, tylko ewentualnie pan może się odnieść do tych dwóch. Tak, proszę bardzo, panie radny.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, ja znam regulamin i przepisy. Odnośnie, panie skarbniku, z przedstawionego projektu budżetu widzę, że jest przesunięcie, tylko przesunięcie jest z paragrafów płacowych na paragrafy ubezpieczeniowe, czyli z tego wynika, że na płacach pieniążki były, tylko brakowało pieniąż, pieniążki na składki ubezpieczeniowe, bo tu jest to przesunięcie w głównej mierze i myślę, że można by było zrobić przesunięcie właśnie na ten paragraf z czego innego, a nie z płac pracowniczych. Dziękuję.
Dziękuję, słucham radnych. Jeżeli nie ma, przystępujemy do głosowania. Wysoka Rado, kto z państwa radnych jest za? Kto przeciw? Kto się wstrzymał? No to jeszcze raz głosujemy. Jakiś błąd nastąpił. Kto z państwa radnych jest za? Kto przeciw? Kto się wstrzymał?
W głosowaniu udział wzięło osiemnastu radnych, za głosowało osiemnastu, nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Dziękuję.
Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Powiatu Leżajskiego podjęła uchwałę w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie powiatu na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Wysoka Rado, na tym zamykam obrady osiemnastej sesji Rady Powiatu Leżajskiego.